Niosą chleb dożynkowy. Dalej, proszę Państwa, zespół Jarzębiny i Mazurska Kapela Ludowa i reprezentacje poszczególnych sołectw gminy Giżycko, które przygotowały na tę imprezę przepiękne wieńce dożynkowe. Myślę, że nasze jury konkursowe będzie miało naprawdę trudne zadanie, żeby z tych właśnie dziesięciu, bo tyle było wieńców zgłoszonych, wybrać ten e, najpiękniejszy. E, Za chwileczkę, e, proszę Państwa, wszyscy przejdą tutaj przed scenę. My zapraszamy e, właśnie reprezentację sołectw z wieńcami, żeby te wieńce poustawiać tutaj pod sceną. I jak mówiłem, w późniejszym czasie tutaj specjalna komisja konkursowa będzie te wieńce oceniała. No troszeczkę tu potrwa, zanim te wszystkie wieńce znajdą swoje miejsce. Są niektóre bardzo pokaźne, niektóre zdecydowanie mniejsze, no ale każdy z nich wymagał naprawdę wielkiej pracy, którą włożyły tutaj przedsta- przedstawiciele, włożyli poszczególnych sołectw, którzy zgłosili się do konkursu na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Proszę gospodarza tej ziemi, pana wójta Marka Jasudowicza, o wręczenie tutaj tych właśnie pamiątkowych podków dla starostów dożynek. Proszę bardzo, można obejrzeć. Najpierw pani Danuta Zaborna ze Świder. I podkowa również dla pana Grzegorza Kostantego z Kolonii Upałty. Proszę Państwa, no cóż, teraz starostowie będą musieli odłożyć sobie te podkowy na bok, dlatego że chcieliśmy ich poprosić, żeby, żeby wręczyli ten bochen chleba dla pana wójta. Ten chleb razem z wieńcem jest oznaką przeżywania dożynek. Złoty kłos, z którego jest wykonany, to owoc ziemi oraz pracy rąk ludzkich. Z delegacją samorządu rejonu trockiego z Litwy przybyła wicemer samorządu pani Maria Pucz. Razem ze swoją grupą zapraszamy tutaj serdecznie.
Z gminy partnerskiej Nowa Ruda przybyła delegacja pod wodzą Gabrieli Buczek, dyrektor Centrum Kultury Gminy Nowa Ruda w Ludwikowicach Kłodzkich. Witamy serdecznie. Zapraszamy pana Jerzego Kowalewskiego, zastępcę wójta gminy Somonino, który również tutaj przybył na naszą imprezę ze swoją delegacją. No i nie mogło, proszę Państwa, zabraknąć przedstawicieli samorządów lokalnych. Witamy pana starostę Wacława Strażewicza. Prosimy bardzo. Witamy burmistrza miasta Je- Woj- Wojciecha Iwaszkiewicza. Proszę na scenę. I bardzo proszę panią wójt gminy Miłki Barbarę Mazurczyk. Proszę Państwa, ja tutaj poproszę, żeby może pan wójt przy pomocy koleżanki e, wręczył drobne upominki dla naszych szanownych gości. Upominki oczywiście z gminy Giżycko. Cieszymy się bardzo, że Państwo zaszczycili nas swoją obecnością, że będziecie mogli przeżywać wraz z nami to wspaniałe święto plonów. Dzisiaj, jak mówiłem, bawimy się do godziny dwudziestej drugiej. Tutaj pan poseł już ogląda, co w środku. Proszę bardzo, taki pamiątkowy, piękny kubeczek. Jeszcze nic w nim nie ma, ale na pewno wkrótce coś się znajdzie. E, tutaj od, wręczane są e, pamiątki dla przedstawicieli lokalnych samorządów, no i oczywiście e, naszych gmin partnerskich. Troszeczkę, proszę Państwa, trwa ta nasza ceremonia. Myślę, że będzie czas, żeby później sobie też właśnie obejrzeć. Pan poseł to korzysta z czasu i już lustruje, gdzie będzie można się rowerkiem wybrać pewnie. Eee, tak jest, żeby poznać dokładnie gminę Giżycko. Będzie jeszcze chyba okazja, jeżeli parę dni takie słoneczko w sierpniu potrwa. No cóż, a teraz prosimy o oficjalne otwarcie imprezy i parę słów od pana wójta Marka Jasudowicza. Zapraszam.
Szanowni Państwo parlamentarzyści, samorządowcy, koleżanki, koledzy, zaproszeni goście, drodzy ro- rolnicy, mieszkańcy i wszyscy, którzy przybyli na naszą tutaj imprezę. Dożynki to święto plonów. To czas, kiedy możemy podziękować tym, którzy włożyli w trud, wysiłek i całe swoje serce, byśmy mogli cieszyć się chlebem, byśmy mogli ten chleb spożywać, by ten chleb był na naszym, naszych stołach. Kilka razy w życiu miałem taką sytuację, że rozmawiałem z osobami, które wyjechały za granicę, by tam lepiej zarabiać, by lepiej żyć. I pytałem ich, co dla nich jest najtrudniejsze za granicą. I wiecie, co mi powiedzieli? Brak polskiego chleba. Bo ten nasz chleb jest szczególny. Ten chleb jest o szczególnym smaku, jest z naszej polskiej ziemi i szczególnie dla nas dobrze smakuje i nas odżywia. I dlatego też dzisiaj powinniśmy podziękować naszym wspaniałym rolnikom, którzy mimo różnej aury, w tamtym roku mieliśmy okres suchy, kiedy były trudności z plonami, kiedy były trudności z wzrostem trawy i, i zbóż, a w tym roku z kolei borykali się z problemem nadmiaru deszczów i, i mokrym okresem, kiedy mimo tych trudności jednak pokonują to wszystko, by zebrać jak najlepsze plony, byśmy mogli cieszyć się tym, że mamy chleb na naszych stołach. Dzisiaj otrzymałem bochen chleba, symbol pracy rąk rolników. Z głębi serca dziękuję wszystkim rolnikom za zaangażowanie i za ciężką swoją codzienną pracę. Dziękuję również Wam, mieszkańcy, że przyszliście na dożynki, by świętować, by bawić się, by cieszyć się razem z rolnikami, razem ze wszystkimi, by dziękować również Panu Bogu za te nasze plony. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do przygotowania tych dożynek. Zespołowi Gminnego Ośrodka Kultury i Rekreacji dziękujemy. Wszystkim sołtysom, wszystkim zespołom, które włączyły się w pracę przy pięknych wieńcach dożynkowych. Dziękuję piętnastej Giżyckiej Brygadzie Zmechanizowanej, która również uświetni tutaj naszą imprezę. Dziękuję wszystkim, którzy włożyli serce, oddali czas do realizacji tej imprezy. Życzę, abyśmy się dobrze bawili, radowali się z tej pięknej pogody i z tych wszystkich atrakcji, które zostały przygotowane. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie wójtowi Markowi Jasudowiczowi. A teraz poproszę może pana starostę Wacława Strażewicza i może od razu pana burmistrza Wojciecha Iwaszkiewicza też o kilka słów.
Czcigodni, dostojni rolnicy, szanowni starostowie dożynek, panowie parlamentarzyści, koleżanki, koledzy samorządowcy, szanowni mieszkańcy gminy Giżycko i goście, obiecuję, będzie krótko. Chcę tylko dwie, dwie kwestie poruszyć. Obrzęd dożynkowy jest, sięga swoją historią, prehistorię od czasów, kiedy powstała polska państwowość i tam, gdzie ludzie porozumiewali się w języku polskim, zawsze mniej więcej o tym czasie rozbrzmiewały słowa tej pięknej pieśni, która towarzyszyła nam w trakcie korowodu Plon niesiemy, plon. I dzisiaj obrzęd dożynkowy zajmuje poczesne, ważne miejsce w skarbnicy polskiej kultury narodowej. I druga kwestia, mimo że ten rok nie był łaskawy dla rolników, mokry, myślę, że tu i z frekwencją jest chyba nie najlepiej, ponieważ jeszcze co niektórzy rolnicy zapewne nie dożynają, a żniwują. Niemniej jednak na pewno nikomu w powiecie giżyckim żywności nie zabraknie, a wręcz odwrotnie, produkujemy jej więcej niż możemy skonsumować. To przecież drób ubijany w Antonowie, wyprodukowany w gminie Giżycko, trafia na wszystkie stoły w Polsce, jak również za granicę, na pewno na Litwę. Czy sery z naszej świetnej mleczarni giżyckiej, wyprodukowane z mleka giżyckiego, a trafiają na, do, na praktycznie na wszystkie stoły w Europie. A produkcja z polskich pól trafia na, konty, na wszystkie kontynenty świata. Chciałbym, drodzy rolnicy, podziękować Wam w imieniu wszystkich konsumentów powiatu giżyckiego za Wasz trud, za Wasze poświęcenie i życzyć Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności i tej satysfakcji finansowej również. Szczęść Wam Boże, niech żyje rolniczy stan. Gratulacje, życzenia również proszę przyjąć od zarządu, od Rady Powiatu z obecną tutaj panią Ewą Ostrowską, wiceprzewodniczącą Rady Powiatu, jak również od Zarządu Powiatowego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo, starosta Wacław Strażewicz, a teraz burmistrz miasta Wojciech Iwaszkiewicz.
W tej konwencji, której powiedział starosta, to ja powiem tak, obiecuję, że będzie krócej niż starosta.
Panie wójcie, panowie posłowie, szanowni goście, dzisiaj obchodzimy, a w zasadzie wy państwo obchodzicie szczególne święto, bo jest to święto wsi, święto rolnicze. Ja reprezentuję samorząd miejski, gdzie rolnictwa w zasadzie nie ma, w zasadzie już nie ma, ale to nie znaczy, że nie jest, że nie wiem nic o rolnictwie, ponieważ piętnaście lat swojej pracy zawodowej poświęciłem pracy z rolnikami. Jest to praca bardzo trudna, która nie zna ani dni wolnych, ani świąt, ani Sylwestra. Jeżeli jest produkcja zwierzęca, to wiadomo, że zwierzęta same sobie nie poradzą. Dlatego kiedyś rozmawiając z jednym lekarzem, orzecznikiem, powiedział, że wie pan co, nie ma nikogo, kto pracował w rolnictwie po trzydziestu latach, który by był w pełni zdrowy, ponieważ jest to praca w skrajnych temperaturach, trzysta sześćdziesiąt pięć, bo trzysta sześćdziesiąt sześć dni w roku, więc należy się Państwu ogromny szacunek. Dzięki tej pracy my mamy żywność, mamy żywność bardzo wysokiej jakości. Polska żywność jest ceniona nie tylko w Europie, ale też i w świecie. Dlatego w imieniu mieszkańców Giżycka bardzo serdecznie dziękuję za ten trud, za tę pracę, którą Państwo wkładacie przez trzysta sześćdziesiąt pięć, a czasem trzysta sześćdziesiąt sześć dni w roku, dwadzieścia cztery godziny na dobę. To jest szczególny zawód i życzę, żeby nigdy nam dzięki Państwa pracy nie zabrakło chleba na stole. Wszystkiego dobrego.
Burmistrz Wojciech Iwaszkiewicz, dziękujemy serdecznie. Prosimy, widzę, że przygotowany pan poseł Jerzy Gosiewski.
Ja wychowany jestem w wiosce przy żniwach innych niż dzisiaj. Żniwa kiedyś były dużo trudniejsze, ale niemniej jednak pozostało jedno najważniejsze, że każdego dnia, gdy rolnik wstaje, to, to spogląda w górę, czy słońce świeci, czy będzie dzisiaj właśnie dobry, dobry moment, by ściąć łąkę, czy ściąć zboże, czy akurat dziś zbierzemy. A kiedyś dodatkowo było, czy zdążymy ustawić zboże w, w, w tak zwane dziesiątki. Nie wiem, czy kto, ktoś pamięta, to były bardzo trudne chwile, ale my, znając ten trud, ludzie wychowani na wsi, wiemy, ile to nerwów i stresów trzeba, ile to wielkich zabiegów trzeba, żeby osiągnąć ostateczny sukces, zebrać zboże i wypiec chleb. A ten chleb tak ładnie, ładnie pachnie. I za ten włożony trud w imieniu swoim i Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość bardzo serdecznie chciałem rolnikom podziękować i chciałbym zapewnić, że rząd Prawa i Sprawiedliwości, rządy Beaty Szydło zawsze ma na, głównie na myśli rolnictwo i północno-wschodniopolskie, gdzie wraz z innymi skrajnymi województwami żyje się trochę gorzej niż w innych regionach kraju. Sądzę, że przez kilka lat zmienimy i to oblicze, oblicze tej ziemi, o które wznosił i sugestie przekazał nam święty Jan Paweł drugi. Bardzo serdecznie dziękuję za zorganizowanie tej uroczystości. Wszystkim rolnikom raz, raz jeszcze za włożony trud, a to, co mam napisane, e, szczegóły przekażę panu, e, panu wójtowi, żeby również podzielił się z państwem na kolejnych spotkaniach. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy posłowi Jerzemu Gosiewskiemu. I teraz pan poseł Andrzej Maciejewski.
Panie pośle, panie, panowie samorządowcy, drodzy rolnicy, bo, bo dzisiaj jesteście wy tutaj bohaterami. Jest czas siewu, jest czas zbiorów, jest czas dziękczynienia, są dożynki. I dzisiaj jako poseł, poseł polskiego Sejmu, przewodniczący Sejmowej Komisji Samorządu, dziękuję wam za waszą pracę i trud. E, tak jak powiedział ksiądz proboszcz, e, politycy i rolnicy muszą mieć coś wspólnego, to jest pokora. E, a w tej pracy i w tym czasie, kiedy pogoda jest tym rozdającym karty, pokory trzeba mieć bardzo dużo. Zatem jestem wdzięczny waszej ciężkiej pracy, hartowi ducha i wielkiej wytrwałości. Chcę powiedzieć, że jako poseł, a jednocześnie yy, samorządowiec, bo też byłem samorządowcem, zrobię wszystko, aby wasza praca była jeszcze bardziej, może łatwiejsza, ale bardziej, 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 bardziej doceniana, a przede wszystkim cieszę się z tej dzisiaj obecności, bo po latach miałem okazję spotkać mojego przyjaciela, kolegę, księdza proboszcza, z którym się wychowałem w jednej miejscowości, na jednym osiedlu. Cieszę się, że Giżycko jest znane nie tylko z jeziora, ale także rolnictwa. Rolnictwa, zatem tak naprawdę macie, macie dużo atutów, dużo wspaniałych e, argumentów. Jeszcze raz życzę wszystkim świętowania, dobrego świętowania i dziękuję za wasz trud.
Dziękujemy poseł Andrzej Maciejewski. A teraz zapraszamy przedstawicielkę naszych gości z zagranicy, pani Maria Pucz, wicemer samorządu rejonu trockiego.
Szanowni do, dostojni goście, kochani rodacy, witam tutaj wszystkich na tej miłej takiej dożynkowej imprezie. Jesteśmy po raz drugi u was, bardzo nam jest tutaj miło. Serdecznie chcemy podziękować za zaproszenie wójtowi Markowi Jesudowiczowi za, za te dożynkowe zaproszenie, dzisiaj z którego korzystamy całą delegacją Strok. Szanowni, no, chciałabym naprawdę szczerze pokłonić się tym rolnikom, którzy tak ciężko pracują na tej ziemi. Życzę dobrego im zdrowia i chcę życzyć, żeby zawsze i nikomu i niekiedy nie zabrakło chleba naszego w całej Polsce, na stolach Polski, Litwy, a także na całym świecie. Dziękuję wam bardzo, miłej wam udanej imprezy. Dziękuję.
Dziękujemy. Pani Maria Puczy, wicemer samorządu rejonu trockiego.
A jeszcze przywieźliśmy z Trok wieniec dożynkowy, to chcielibyśmy na ręce wójta wręczyć tak samo i dla małżonki takie ciasto tatarskie.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy serdecznie. A teraz prosimy przedstawicielkę gminy Nowa Ruda, panią Gabrielę Buczek, dyrektor Centrum Kultury Gminy Nowa Ruda w Ludwikowicach Kłodzkich.
Panie Wójcie, Szanowni Państwo, przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i, i za tak gorące, serdeczne przyjęcie nas tutaj. Mieszkacie Państwo w przepięknej części naszego kraju. Chciałam Państwu życzyć wszystkiego dobrego, udanych plonów, wszelkiej pomyślności w imieniu swoim, ale przede wszystkim też w imieniu wójt gminy Nowa Ruda, pani Adrianny Mierzejewskiej. Bardzo się cieszę, że możemy podtrzymywać tą wieloletnią tradycję współpracy między gminami Giżycko i gminą Nowa Ruda. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, że delegacja z gminy Nowa Ruda pamiętała o nas i tutaj na naszych uroczystościach dożynkowych się znalazła. I bardzo proszę zastępcę wójta gminy Somonino Jerzego Kowalewskiego, który tutaj przybył z pięknej swojej krainy Kaszub, żeby też parę słów powiedzieć i tutaj z nami tę uroczystość przeżywać.
Szanowni Państwo, parlamentarzyści, włodarze gminy, mam zaszczyt w imieniu naszego wójta i przewodniczącego Rady i również mieszkańców gminy Somonino z centrum Kaszub. Kto z Państwa nie wie, gdzie jest gmina Somonino? Oj, bardzo dobrze.
Gdybyśmy na mapie poprowadzili w tej chwili palcem stąd w stronę Atlantyku, to znajdziemy po drodze najwyższe wzniesienie, trzysta trzydzieści dwa metry nad poziomem morza, to jest Wieżyca. I obok tej Wieżycy jest przepiękna kraina, bardzo podobna do waszej, to są Kaszuby. I w sercu tych Kaszub jest gmina Somonino. Ponieważ również w naszej gminie dzisiaj odbywają się dożynki, mam zaszczyt przeczytać Państwu list, który skierował do Was wójt i nasz przewodniczący. W podziękowaniu za zaproszenie na dożynki do zaprzyjaźnionej gminy Giżycko przywozimy Wam w darze cząstkę plonów kaszubskiej ziemi. Tegoroczne zbiory są świadectwem obfitości dóbr i łask, które otrzymaliśmy od Boga w bieżącym roku i są nadzieją na godziwe plony w latach następnych. Wszystkim rolnikom gminy Giżycko składamy wyrazy szacunku i wdzięczności za trud i ciężką pracę na roli. Włodarzom gminy Giżycko życzymy gospodarności i roztropności w dzieleniu dożynkowego chleba, który niech będzie dla wszystkich symbolem gminnego budżetu. Mieszkańcom i gościom gminy Giżycko życzymy wszelkiej pomyślności. Szczęść Boże!
Dziękujemy serdecznie. Pan wójt Jerzy Kowalewski z gminy Somonino. Zapraszamy panią senator Małgorzatę Kopiczko. Tutaj mikrofon gotowy. Dziękujemy serdecznie, że znalazła pani również czas, żeby po raz kolejny znaleźć się w naszej gminie, która zawsze serdecznie będzie panią tutaj witała.
Witam Państwa serdecznie, przepraszam za spóźnienie, ale byłam na uroczystości jubileuszu czterdziestu, pięćdziesięciu lat, obchodził dzisiaj Kościół w Cichym. Serdecznie dziękuję panu wójtowi za zaproszenie na dożynki gminne, które w tym roku odbywają się w pięknej miejscowości w Bystrym. Wszystkim tutaj rolnikom, ale nie tylko, też producentom żywności bio i żywności ekologicznej składam najserdeczniejsze życzenia. Jest, dożynki to jest taki czas wpisany w naszą kulturę i tradycję narodową, gdy dziękujemy, wyrażamy słowa wdzięczności i podziękowań wszystkim tym, którzy swoją codzienną pracą, trudem, znojem, swoją służbą tak naprawdę przyczyniają się do tego, że mamy tego dowody w postaci obfitych plonów, bogatej produkcji zwierzęcej, czy tak jak powiedziałam, produkcji y, takich żywnościowych eko i bio, które są u nas znane na Mazurach. I za to serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Życzę wszelkiej pomyślności, życzę, abyście Państwo za swoją pracę otrzymywali godne wynagrodzenie i żeby społeczeństwo należycie Was szanowało.
Wszystkim tutaj obecnym życzę miłych, sympatycznych dożynek spędzonych w tej wspaniałej miejscowości. Życzę wszelkiej pomyślności, zdrowia, szczęścia rodzinnego i osobistego. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo pani senator Małgorzata Kopiczko. Proszę państwa, teraz wielka gratka dla wszystkich fotoreporterów, dla wszystkich kamerzystów. Uwaga, z tego stoiska Wilkackiej sekcji Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych za chwileczkę symboliczne wypuszczenie gołębi. Proszę państwa, proszę to stoisko obserwować już za momencik. Tutaj panowie są przygotowani i już wypuszczamy gołąbki. Wielkie brawa! Wilkacka sekcja Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych. Nawet nie przypuszczałem, że tylu, tyle tych gołąbków się w tej przyczepce znalazło.